Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj zrealizujemy kolejny materiał przy współpracy z firmą DeltaTech. Jeśli nie oglądaliście ostatniego odcinka, to pamiętajcie, że z kodem pawlik dziesięć macie dziesięć procent rabatu na wszystkie urządzenia tej firmy. Nie na tylko to, co dzisiaj prezentujemy, ale na cały asortyment tej firmy na ich stronie. Strona oczywiście będzie podlinkowana w opisie. No i zaczynajmy. Dzisiaj przetestujemy urządzenie, jakim jest D B T dwanaście plus. Jest to tester akumulatorów, tester instalacji elektrycznej, tester ładowania, ogólnie wszystko, co z prądem związane w samochodzie. Ma on dosyć duże możliwości, a że dzisiaj nam się trafił pacjent, który idealnie wpisuje się w, w ramy naszego, naszego testera, czyli ma wszystkie usterki, jakie możemy przetestować tym testerem, więc nagrywamy i zaczynamy pierwszy odcinek od właśnie D B T dwanaście. Zacznijmy od tego, z czym auto ma problem i z czym do nas przyjechało. Słuchajcie, auto przyjechało do nas z tego względu, że po prostu zgasło. A jaka była <laughs> historia tego zgaśnięcia? Na początku padł akumulator. Klient bez zastanowienia się, bez sprawdzania tego akumulatora i tak dalej. Stary oczywiście oddał przy zakupie nowego. Wymienił akumulator i przez kilka godzin cieszył się tym, że auto jeździ i nic się nie dzieje. Kontrolka o dziwo od ładowania się nie zapaliła, nie wiem, czy jakieś zwarcie, czy ta kontrolka nie działa, to też jeszcze do sprawdzenia. Ale mówię, kontrolka od ładowania się nie zaświeciła, założyli sobie nowy akumulator i zadowoleni pojechali w dalszą trasę. Nic tu w sumie nie wzbudzało naszego, naszego ich podejrzenia, bo sami to zrobili, bo po prostu auto rano nie odpaliło, już miało słaby akumulator, nie odpaliło, tam chełtnęło dwa razy, nie odpaliło, więc klient sobie po prostu zakupił nowy akumulator. Przy okazji okazało się, że klema plusowa jest rozwalona, gdzieś tam połączyli fakty, że, że klema jest rozwalona, może to rozładowało akumulator. Kupili nową klemę, nie założyli jeszcze, założyli na starej klemie nowy akumulator. No i mówię, pocieszyli się tym autem chwilę, no i, no i przyjechało do nas już na holu, bo przestało całkowicie odpalać. Okazało się najprostsza rzecz, czyli brak ładowania. Ale sami pomyślcie, nie mając czegoś takiego w warsztacie, musicie używać osobno testera do akumulatorów i osobno musicie używać multimetra do mierzenia napięcia. Czasami się nie chce i sam kiedyś popełniłem taki błąd, że na szybko przyjechało do mnie auto teoretycznie z padniętym akumulatorem, wrzuciłem na szybko nowy akumulator, przejechałem na jazdę próbną, na drugi dzień próbuję odpalić auto, auto już nie odpala, okazało się, że nie ma ładowania. Oczywiście ja wziąłem to na swój koszt, zrobiłem to po swojej stronie, ale mówię, też mi się zdarzyło z pośpiechu kiedyś nie sprawdzić akumulatora, nawet wtedy pamiętam, nie miałem takiego testera na miejscu do akumulatorów i po prostu szybko został wrzucony nowy akumulator, nic to nie dało, bo nie było ładowania. Tutaj też mamy właśnie już zdiagnozowany problem z ładowaniem, ale teraz przejdźmy do samego akumulatora i do prezentacji urządzenia D B T dwanaście. Pokażę Wam, jak sobie z tym radzić i jak, jak ono dużo może nam ułatwić w pracy.
Pierwszą i zasadniczą funkcją naszego urządzenia jest oczywiście testowanie akumulatorów. Nie przejmujcie się tym, że mamy tutaj dwa akumulatory, jakieś kable i tak dalej. Cała ta fuszerka, to co tu leży, jest po prostu podyktowane tym, żeby odpalić to auto i przyjechać, nie przekładać akumulatora. E, także przejdźmy do samego urządzenia, włączamy go. E, czym może się wyróżniać ten tester akumulatorów? Tym, że jest dosyć dokładny, pokazuje nam napięcie, pokazuje nam rezystancję wewnętrzną akumulatora. Możemy bardzo dużo ocenić dzięki temu testerowi, a nie tak jak w przypadku chińskich testerów, mamy po prostu pokazany dobry albo niedobry akumulator i tyle, nic więcej. Więc wybieramy sobie akumulator, numer rejestracyjny, w naszym przypadku bierzemy pomiń. Jeśli chcielibyśmy, żeby potem na wydruku było to mm, napisany ten numer rejestracyjny, to po prostu go wprowadzamy. Wybieramy normę e, akumulatora, zwykły E N, E N, OK. Teraz sprawdzamy prąd rozruchowy. Tu mamy pięćset czterdzieści amperów na tym akumulatorze akurat. Ustawiamy pięćset czterdzieści amperów. Zdolność rozruchowa, OK. Wybieramy zakres temperatury e, otoczenia akumulatora. Znaczy otoczenia, no akumul-, samego akumulatora, bo jakbyśmy trzymali go w zamrażalce, a na zewnątrz byśmy mieli trzydzieści stopni, to powinniśmy go ustawić na minus pięć. Także u nas plus minus od piętnastu do trzydziestu stopni. To wprowadza nam korektę do pomiaru, ten pomiar temperatury. No i mamy, że wygenerował nam akumulator pięćset pięćdziesiąt amperów, jest sto procent sprawny, rezystancja wewnętrzna jest ok, pokazuje nam wynik końcowy dobry. To nam się zapisuje w pamięci wewnętrznej. Potem w aplikacji możemy zrobić wydruk z tego testera, w sensie z, no, z samego pomiaru dla klienta. Także to już pod koniec filmu Wam pokażę obsługę tego programu na komputerze, jak to działa, jakie wydruki nam to mm, daje, ale naprawdę może nam e, powiedzieć dużo. No i ok, akumulator mamy przetestowany, zakończ i wiemy już, co się dzieje z naszym akumulatorem, ale to jest ten akumulator, co jest poza pojazdem. Ja teraz podłączę całą tą fuszerkę, czyli odpalę sobie auto, bo ten akumulator nowy klienta się rozładował do zera. Także odpalę auto i zrobimy test instalacji. Spróbujemy przynajmniej, w ogóle zobaczę, czy auto nie zapali czasem na tym swoim akumulatorze, bo fajnie by było, jakby odpaliło na swoim akumulatorze. Dobra, dętka. Podładujemy ten akumulator klienta, odpalimy na tym akumulatorze i zrobimy szybki test instalacji w samochodzie. Słuchajcie, mamy całą pajęczynę podłączoną. Mamy podłączony nasz tester. Nasz akumulator niestety podpięty na kable do drugiego akumulatora, bo jest bardzo mocno rozładowany. Krokodylki wpięliśmy sobie jak najbliżej klem. Oczywiście nasz pomiar będzie troszeczkę zakłócony z tego względu, że tak jakby badamy dwa akumulatory, ale chcę tylko pokazać, jak przebiega sam proces tego testu instalacji, to co nam właśnie ten D B T dwanaście oferuje, i potem wam wygląda, pokażę, jak to wygląda ładnie graficznie dla klienta, jeśli wydrukujemy cały ten pomiar. Mam gdzieś tam zrobiony taki pomiar e, dokładnie, bez żadnych tam dodatkowych akumulatorów, także pokażę wam tamten pomiar. No i co, działamy, wybieramy sobie test instalacji, numer rejestracyjny pomiń, dwanaście woltów, S L I zwykły, norma E N, sześćset amperów może być, plus minus tyle jest, od piętnastu do trzydziestu stopni. Teraz nam testuje sam akumulator i następnie będziemy mieli e, naładuj i testuj. Nam wyskoczyło. I teraz będziemy mieli po kliknięciu OK e, testowanie rozruchu silnika. Uruchom silnik, komunikat. Próbujemy, czy nam nasze kable pozwolą uruchomić silnik. Udało się uruchomić silnik. Mamy wyniki pomiaru, tylko przyciszę radio. Jak widzicie, minimum, do jakiego spadło na akumulatorze napięcie podczas rozruchu, od i maksimum jakie było, a i minimum, oraz czas rozruchu, ile trwał sam rozruch. Przechodzimy dalej i teraz będziemy już testować ładowanie naszego samochodu. Na razie mamy wolne obroty i odbiorniki wyłączone. On sobie testuje, sprawdza też pulsację na alternatorze, potem możemy wnioskować, w jakim stanie są nasze szczotki. Teraz wyskakuje nam komunikat stopniowo zwiększaj obroty, więc stopniowo zwiększamy obroty. Teraz puszczamy gaz, wolne obroty, włącz odbiorniki, włączam jakieś światła, włączam dmuchawę, która na ten moment nie działa. Nie no, działa coś tam. I teraz włączone odbiorniki stopniowo zwiększaj obroty, więc zwiększamy. I mamy wszystko ładnie graficznie pokazane, tylko powyłączam odbiorniki. I mamy napięcie od e, najwyższego do najniższego między dwanaście dziesięć a jedenaście siedemdziesiąt pięć. Po tym wiemy, że nasz akumulator jest dead, pulsacji na alternatorze praktycznie nie ma, gdzieś tam się malutka pojawiała, gdzieś tam ten alternator próbował zatrybić, ale do końca niestety nie mógł. Więc mamy pewną wiadomość, że nasz akumulator jest całkowicie... Akumulator. Akumulator też w sumie jest padnięty, ale że nasz alternator to jest trup i musimy się zająć alternatorem, a nie wymieniać kolejny, kolejny akumulator w nadziei, że to akumulator jest padnięty. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda graficznie.
Słuchajcie, i tak wygląda sam wynik pomiaru e, graficznie. Jest to bardzo ładnie przedstawione i przystępnie e, do zrozumienia dla klienta. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że są tu dane naszego serwisu, czyli jest dla nas darmowa reklama i tak poza tym możemy wprowadzić test takiej instalacji jako dodatkową usługę. U mnie klienci mają to za darmo, jeśli są moimi klientami, nie są klientami z zewnątrz. Ale mówię, można sobie to wprowadzić jako dodatkową usługę płatną dwadzieścia trzydzieści złotych i bez problemu myślę, że każdy za to, za taką, za taki test zapłaci te dwie trzy dyszki. Co tu mamy najważniejsze? Mamy numer rejestracyjny pojazdu, mamy stan naładowania akumulatora, stan techniczny akumulatora, mamy tutaj wszystkie, wszystkie dane akumulatora, zdolność nominalną, zdolność zmierzoną w amperach, przy jakiej temperaturze został przeprowadzony pomiar i tak dalej. No mamy wszystkie informacje na temat naszego akumulatora, a także przebieg, przy jakim zostało wykonane, wykonany nasz pomiar. Mamy też test rozruchu, ile trwał sam rozruch, jakie było minimalne napięcie podczas rozruchu i no i mamy jak sam, jak sam rozruch przebiegał, także mamy wszystko czarno na białym. I także mamy test ładowania, maksymalne ładowanie bez obciążenia, pod obciążeniem i też widzimy pulsację alternatora, czy kończą się nam szczotki, czy nam się nie kończą szczotki. Także dużo możemy wywnioskować z takiego, z takiego pomiaru. No i tak jak mówię, jest to bardzo fajnie przedstawione graficznie. Jak robimy jakiś remont czy coś, tu też przyjemnie i miło jest dać taką kartkę klientowi, żeby widział czarno na białym, że, że tutaj z układem elektrycznym wszystko ma, wszystko ma jak najbardziej w porządku. No i przejdźmy też do samego programu. Sam program wygląda tak. Macie go za darmo przy zakupie, przy zakupie urządzenia. Tutaj mamy wrzucone jakieś moje pomiary, które ja robiłem. I tu jest na przykład jakiś test instalacji. Weźmy tutaj, też jest koło jakiś... Ja sobie zapisałem klienta po imieniu Robert dwa zero, żebym wiedział, który, które auto. Wejdźmy sobie, kliknijmy sobie wyniki pomiaru. Tu mamy wyniki, e, wyniki testu akumulatora, mamy test rozruchu, test ładowania. No i bez problemu też możemy sobie to wrzucić na drukarkę, wydrukować to właśnie na drukarkę, klikamy i wydrukuje nam się to w takiej samej formie właśnie jak Wam przed chwilą pokazywałem. Kliknijmy drukuj. Drukarka nam to jeszcze puści i zobaczymy, co nam, co nam z tego wyjdzie. Jak widzicie, tu akurat mieliśmy w stu procentach sprawny i naładowany akumulator, także bardzo fajnie dla klienta. Drukujecie szybko, dajecie klientowi, macie wyniki, e, można powiedzieć, niepodważalne.
Myślę, że to urządzenie naprawdę jest warte swoich pieniędzy, swojej ceny i z czystym sumieniem mogę Wam polecić D B T dwanaście. Ja jestem z niego bardzo zadowolony, używam go dość mocno. Na, <laughs> na dowód tego już nawet zaczęła mi się odklejać e, naklejeczka z e, samego, samego zestawu, właśnie się ładuje, bo rozładowałem go do zera. Macie do niego dostępne e, krótkie kabelki, także długie kabelki będą w sprzedaży, bo w podstawie są, nie wiem czy już o tym powiedziałem, ale w podstawie mamy takie króciutkie kabelki, ale będzie można dokupić także dłuższe kable, chyba tam dwa trzy metry, coś takiego jako dodatkowa opcja. Dla mnie to jest super opcja, bo na przykład często akumulator jest pod maską, a, a test zrobimy w kabinie, test samej instalacji. Ale to mówię, to będzie do dokupienia jako opcja. Pamiętajcie o tym, że macie nadal cały czas rabat dziesięć procent z, z kodem pawlik dziesięć. Także zapraszam Was na stronę DeltaTechElectronics. Kupujcie śmiało, używajcie mojego kodu. I co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.